Cześć! Kolejny dzień w Tokio, zaczynamy od codziennego rytuału. Na pierwszy ogień idzie Family Mart, potem idziemy na metro, dalej obowiązkowe pieczątki, które można znaleźć na większości stacji metra lub w innych atrakcjach turystycznych. A kolekcjonowanie ich to świetna zabawa i super pamiątka. No i na koniec obowiązkowy napój z automatu.
20, 110 i jeszcze 10. Dobrze, naciskasz. Tak.
Jesteśmy gotowi do zwiedzania.
Idziemy do Asakusy.
Ale gdzie to jest? Chyba tam, gdzie jest ta kolejka, tak?
No tak, to jest to. Jak ona się nazywa, ta świątynia? Sensoji Jinja.
Świątynia Sensoji w Asakusie to najstarsza i jedna z najważniejszych świątyń dla Tokijczyków.
Musimy też sobie zrobić takie selfie.
Dzikie tłumy dzisiaj są. Mamy święto 3 maja.
Czyli święto Konstytucji, które wypada w ten sam dzień co w Polsce. Dzień ten jest wolny od pracy oraz jest częścią Złotego Tygodnia.
A to za 600,
Przebitka na każdym kroku.
Dochodzimy do głównej świątyni.
Ten buddyjski rytuał ma na celu oczyszczenie ciała i duszy.
Idziemy po talizman, na szczęście.
Ja kupuję na dobre zaczęcie szkoły. Tak.
Na dobry początek szkoły.
W Japonii nie zawsze jest nowocześnie. Płatności gotówką nadal są popularne, a w wielu miejscach nie zapłacimy kartą.
Potem pójdziemy tam zostawić talizman.
Ale nie wiem, czy się uda, bo do świątyni jest straszna kolejka. No ja nie pamiętam, kiedy były takie tłumy w świątyni w Japonii. A to kolejny rytuał buddyjski. Za 100 jenów losuje się pałeczkę z numerem, a z odpowiedniej szuflady wylosowuje się wróżbę.
Jaki to jest numerek? 70. Co to jest? Bad Fortune. No nie.
Nie oszukasz przeznaczenia.
No dobrze. No to tu dajemy.
Jeśli wróżba ci się nie spodoba, to możesz ją zostawić w świątyni.
Nie tą stroną, no to już ci się wylosowało. Co ci się wylosowało?
Czary mary, czary mary. Regular Fortune. O.
Czyli możesz zabrać do domu.
W każdym razie nie możesz przegrać, a świątynia i tak zarobi.
Kupiliśmy sobie takiego klasyka. Klasyk w kształcie monety 10 jenów za jedyne 500 jenów.
I jak?
Taki sobie.
Dziecko chyba bardziej zadowolone z wyboru.
Jejku, w końcu się uspokoiło, ale pusto. Wszyscy chyba są w tej świątyni.
No, bo to wiesz, oni mają taki zwyczaj, że idą. O, zieleń.
Idziemy do parku odpocząć. Ojejku, ale cudownie cicho, jakbyśmy wyjechali z Tokio w ogóle.
No fajne
No.
Kawiarenki.
Cisza i spokój.
Jak widać, Shinjuku to nie tylko neony i życie nocne.
Jesteśmy w parku w Shinjuku. Wyobraźcie sobie, że w Japonii samolot mi leci. Wyobraźcie sobie, że w Japonii trzeba wpłacić wstęp do parku. No ale to jest jak ogród japoński w Polsce. Za to, że się o niego dba, to trzeba zapłacić wstęp.
Zwykle jest to około 500 jenów, ale za to często wejście na teren świątyń jest za darmo.
Zrobiliśmy sobie piknik. Mamy takie rarytaski. Skóra z kurczaka, warzywka, kurczak bez sosu teriyaki, kawka z automatu i znowu kurczak.
I czekolada się.
I czekolada, i totoro. Też go zjemy? Kampai. O,
Kawa z automatu może być na zimno, jak i na ciepło. A wszystko oczywiście z Family Mart. Wypoczynek w formie pikniku jest bardzo popularny wśród mieszkańców Tokio.
Ale śliczny jest.
To jest taki duży, a tam jest taki malutki.
Po odpoczynku w parku pora przenieść się w kolejne miejsce. Jesteśmy w Muzeum Sztuki Współczesnej słynnej artystki japońskiej Yayoi Kusama. Jej obrazy i rzeźby znane są na cały świat.
Nie trudno się domyślić, że jej specjalnością są kropki. I tu ciekawostka. Muzeum zlokalizowane jest niedaleko jej pracowni oraz szpitala psychiatrycznego, w którym obecnie mieszka. To jeszcze nie koniec, kochani. Bo teraz to, na co czekałem od przyjazdu do Japonii.
Cześć. Dzisiaj wyglądam tak, ponieważ jadę sam na wycieczkę, mam dzisiaj swój wieczór. <laughs> Będziemy jeździć czymś takim.
Czyli przejażdżka po Tokio w stylu Mario Kart.
Ale
Jeszcze tylko krótki check-in.
And this one, handbrake. Don't touch all time.
wszystko sprawdzono, zaraz jedziemy. Let's go! Jedziemy. Ale mi uciekają. Ile mocy daje ta maszyna. Ale za... Ja pierdzielę, ale telepie, słuchajcie. Przede mną jest jakaś szybka załoga, kurde, nie mogę nadążyć. Ale pierwszy raz to robię na ulicy. <laughs> Jedziemy dalej. Jedziemy do centrum!
Kto to będzie oglądał?
Go, go, go! I spiskiem skręcamy w prawo na żółtym, kurde! A, wjechałem na czerwonym. Nabieram doświadczenia, nie? Ale mi się Micha cieszy.
Hey, hello! <laughs> Niezła zabawa, dziecko. Moje dziecko kocha Stitcha. <laughs> Miałem być Mario, ale się wyprał.
A jeszcze bardziej kocha Pokemony.
Więc słuchajcie, jesteśmy w Pokémon Center, ale szukałyśmy tego długo, co nie, córko? Ile szukałyśmy tego?
35 lat.
No, w końcu. Jak Ci się podoba w Pokémon Center?
Super, mama kup mi.
Więc szkoda, że z nami nie jesteś. Tak właśnie sobie Natalka wyobrażała Tokio.
Ja też sobie tak wyobrażałem Tokio.
O, jadą koledzy! Pewnie koleżanki też. Wszyscy nas obserwują i robią nam zdjęcia. <laughs> Fajnie być w centrum uwagi. Hej! Yo! <laughs> Ale ich jest. Łykaj spaliny. <laughs> No ekologiczne to to nie jest. <laughs> Ej, tepa! O, karetka jedzie. Mam nadzieję, że to nie po mnie. Za dużo palę gum. <laughs> O, Harajuku. Tu gdzieś jest ten fajny dom, do którego chciałbym pójść. Na Roof Bar, taka wiralowa nowość w Tokio. O, jest Takeshita Street. Słynna ulica subkultur w Tokio. W dzielnicy Harajuku.
Zwiedzaliśmy tę ulicę, jak byliśmy poprzedni raz w Japonii.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam.
Przeżyliśmy i jeden raz w zupełności nam wystarczy.
Hey.
Hey mate, how are you?
<laughs> You like it?
I like it. You?
Yeah, it's great.
Yeah, it's good, huh?
It's great. And you like it?
Yeah, amazing.
Yeah, it's right.
More pressure, more pressure.
More energy, more footwork, more footwork.
More pressure. Is this your first time or not?
First time.
Really? You are so fast.
So fast.
<laughs> Na gokartach poznałem ludzi z Holandii, którzy byli na wakacjach w Bali i chyba wyskoczyli sobie do Tokio w przerwie. I depa! Jedziemy autostopem, jedziemy przez Japonię. Kończymy traskę.
No, already finished.
Oh. No, it's too soon. <laughs>
Yes. I am gonna cry.
It was just 10 minutes, I think. <laughs>
I am with my Polish brother here, with my Polish brother.
Oh.
Can you?
<laughs>
Yeah.
With my Polish brother.
Jak widać, przyjaciół można znaleźć wszędzie, nawet w dalekiej Japonii.
Było bardzo fajnie. No nic, pora do domu, bo jutro jest Odaiba.
Odaiba, czyli Wyspa Przyszłości. I kolejna nietypowa atrakcja. Zapraszam! Jeśli podobał Ci się kolejny mój vlog z Japonii, zasubskrybuj mój kanał na Instagramie i YouTubie.